Sahloknir, ziil gro dovah ulse.
Spokojnie. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Czekamy i Jest gorzej niż myślałam.
Alduin tui, Vantit Vakiha, Suleik Sejun Kruzik.
Ge Sahloknir, Kalinir. Folusai Dovahkiin. Zuu, Korafnit Noldov do Hai. Nawet nie znasz naszego języka, prawda? Wykazujesz się nie lada arogancją, przyjmując imię Dowów. Sahloknir, Gridar, John.
No to jazda.